Miał gdzieś tu być, ale jak zwykle, jak przychodzi do poważnych dyskusji, to go nie ma.
Jest, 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 pilnuję.
Widzowie są tym naprawdę ostatecznym sędzią i skoro udaje nam się zgromadzić przed telewizorami 8-9 milionów widzów, to znaczy, że jednak nie jest tak źle.
Nie no, ja rozumiem, niech się pan nie denerwuje tak. Dlaczego nie nosi pan krawata?
Na początku te krawaty były w użyciu i szczęśliwie udało się ich pozbyć. Ale tak mówiąc poważnie, ja mam też jedno pytanie do pana.
No tak, słucham.
Niech mi pan powie, ile to jeszcze będzie trwało?
To? To już się kończy.
W wypadku samochodowym zginęli nasi koledzy Andrzej Kurek i Zdzisław Kamiński, twórcy telewizyjnej sondy. Andrzej Kurek miał 42 lata. Zdzisław Kamiński był o rok starszy. Znakomici telewizyjni twórcy, pełni inwencji, pełni życia.
Dobry wieczór, oto bohater naszego programu. HP 9845C, komputer graficzny, kolorowy, po raz pierwszy pokazywany w Polsce.
Rzeczywiście w kontaktach z tą maszyną coraz częściej zaczyna się odnosić wrażenie, że ma się do czynienia z partnerem.
Andrzej Kurek i Danek Kamiński, entuzjasta i sceptyk.
Kurek był fizykiem po uniwersyteckim wykształceniu. Danek, czyli Zdzisław Kamiński, był ekonomistą.
Taki szalenie, prawda, cywilny punkt widzenia. Elegancko, sielaneczka, zielone listeczki, cacy, cacy.
A czy ty wiesz, że dzięki fotosyntezie rośliny produkują 100 razy więcej energii, aniżeli potrzebne jest światu do życia?
Logo, które pan Kurek wymyślił, czyli to yin-yang, sonda yin-yang. Czarne, białe, zimne, ciepłe, czyli dwóch okularników zderza swoje opinie.
Rzeczywiście byli różni, zdecydowanie. Andrzej był bardzo zrównoważony, spokojny, stateczny i bardzo zasadniczy w swoich i pomysłach, i realizacji, i wypowiedziach. Danek był zdecydowanie szalony.
I obracaj się.
Słuchaj, ale nie masz wrażenia, że to wszystko jest jednak w dalszym ciągu potwierdzeniem faktu, jak bardzo niedoskonały świat udało nam się dotąd zrobić?
Wreszcie mam chwilę świętego spokoju.
My robimy program popularno-naukowy, a popularyzacja nauki od początku swego istnienia była profanacją nauki.
Teraz jest taka sytuacja, że w tym programie jest dwóch ludzi. Jeden profanuje naukę, a drugi stara się tego nie robić, no i efekty są takie, jakie są. Tego jeszcze naprawdę nie było. Jeździłem już traktorem w tym programie.
Różnymi samochodami, ale autem elektrycznym jeszcze nie.
Nagle ci dwaj faceci poprzez spór, poprzez zabawę, poprzez uśmiech, poprzez blask wokół, taki promień wokół nas, a ja ci coś pokażę, nagle przyciągają nas do ekranu.
No proszę, czyste i żywe jak wełna. Elegancka energia ich postaci mechanicznej, z tym można już wszystko.
Dwóch ciekawskich, którzy zgłębiają naukę, identyfikujemy się z nimi, ponieważ oni się nie mądrzą, tylko zadają pytania.
I naprawdę nie usiłujmy sobie tworzyć fałszywych obrazów sytuacji.
Panie redaktorze, ja pana chcę tylko przekonać, że w historii technicznej cywilizacji zaczyna się pewien przełom.
Paradoksalnie to Andrzej ze swoim doświadczeniem uczonego, bo miał być przecież naukowcem, był dużo bardziej introwertyczny, tak naprawdę spokojny, zastanawiający się.
To nie jest sugestia jakiejś zupełnie nowej mody, którą zamierzam wprowadzić, jest to po prostu dostosowanie się do sytuacji panującej w studiu.
Danek Kamiński, który był w programie bardziej sceptykiem, w rzeczywistości był człowiekiem niesłychanie dynamicznym, widzącym nowe pola do eksploatacji.
Dobry wieczór. Mimo pewnych trudności jednak udało mi się dojechać, mimo że dystrybutor był pusty.
Doskonała dwójka rzemieślników w studio, jak to się kiedyś mówiło, nie wiem, czy to w dalszym ciągu jest, zwierzęta studyjne, to były dwa wspaniałe zwierzęta studyjne, które czasami się ocierały o aktorską doskonałość.
Tajemnicą tego programu było nie co, a jak opowiadamy. I to było fascynujące, jedyne w sobie. To byli nasi faceci jak Top Gear.
No nie, no.
Można by tak w nieskończoność. Kiedyś to były programy.
Tylko zawsze ludziom wydaje się lepsze, co było kiedyś. I to nie dotyczy tylko programów telewizyjnych, ale i w ogóle życia.
Pierwszy odcinek sondy, który wyemitowano 8 września 1977 roku, niestety nie zachował się w archiwach. Andrzejowi Kurkowi towarzyszyła w nim Wanda Konarzewska, z którą wcześniej prowadził program Eureka.
Bliżej o tej nowej grze chcielibyśmy usłyszeć od eksperta, tak?
Wojciech Pijanowski i ekspert eurekowski od nowej gry Marek Siudym.
Pod koniec lat 70. w dekadzie Edwarda Gierka świat nabierał tempa i kolorów, a telewizja szukała nowych pomysłów. I wtedy w trzecim odcinku sondy jako współprowadzący pojawił się Zdzisław Kamiński. To był strzał w dziesiątkę.
Dzień dobry, zrezygnowaliśmy z formy dobry wieczór, ponieważ chociaż pora wieczorowa, to jeszcze na dworze jasno. Dzisiejszy reportaż powstaje w Instytucie Hodowli i Aklimatyzacji.
Pamiętam jeden odcinek chyba, który panowie Kurek i Kamiński opowiadali o kolorach. Problem był w tym, że ja miałem wtedy czarno-biały telewizor.
4913 barw ich odcieni jest w stanie ten komputer odtworzyć.
W telewizji dotychczas była zasada: dziennikarz, biurko, krzesło, gość pytany przy maszynie, której nikt nie rozumiał, potakiwanie, tak zwany efekt konia dziennikarski. A tu nagle weszło to, co tworzy największą dramaturgię. Dialog.
Słuchaj, mówiłem ci od początku, że ten kciuk jest najważniejszy, no.
Dlaczego kciuk? Zawsze mi mówili, że nie, to jest ważne jako całość.
Zobacz, bo cały ten dramatyzm tego ruchu właśnie stąd się przecież bierze.
Szlifuj tam.
Oni mieli w sobie taką naturalną, teatralną czy filmową dyspozycję. Na przykład poczucie rekwizytu, że rekwizyt jest potrzebny, żeby unaocznić to, o czym się mówi. Po drugie, kostium. Większość ludzi, dziennikarzy, mówi, no ja jestem dziennikarzem, nie będę z siebie robił błazna i tak dalej. Ale trzeba być trochę błaznem. Błaznem, czyli aktorem.
No nie, no. Wszystko mnie dzisiaj z rąk leci, ja mam jakiś nieszczęśliwy dzień. To na pewno przez to, że ja właściwie nie wiem, co my propagujemy, bo to jest wszystko znakomite, automatyczne, skomputeryzowane, zelektronizowane, tylko w tym wszystkim jest coraz mniej ludzi.
Promienie słońca trafiają do coraz bardziej ciemnych miejsc i coraz bardziej ciemnych głów.
Korzystano ze słońca, z gwiazd, tylko że te nader chętnie chowały się za chmurami.
W tej produkcji nie może być przypadkowości, błędów technologicznych, a musi być przepis, zachowanie receptury i świadomość ważności poszczególnych elementów technologii.
3D, a z angielskich słów obraz trójwymiarowy.
Szybciej, przyspieszenie, bomby, rakiety, karabiny maszynowe, szybkość 900.
Andrzej i Danek opowiadali o największych osiągnięciach nauki, o wyjątkowych technologiach jak na owe czasy, a scenariusz programu powstawał na tak prostych maszynach. Ten scenariusz musiał być tak napisany, żeby po prostu wciągał, żeby to była zabawa z jednej strony, a z drugiej strony duża dawka wiedzy przekazanej w sposób zrozumiały.
Do tych studyjnych sytuacji my pisaliśmy listę argumentacji na zasadzie takiej: tu zaatakuj to, tu zaatakuj to, tu zaatakuj to.
12,5 kilo.
Ile, ile?
12,5.
Pisze się, panie doktor, 12,50, tak?
To ile tego będzie? Papieru toaletowego?
Wychodzi, że 6 rolek. Kłopot. Największy chyba ból głowy cywilizacji, jaki w tej chwili istnieje.
Tylko że panie majster, oczywiście rzecz nie dotyczy wyłącznie papieru.
To się nie bardzo do czegokolwiek nadaje.
No nie, chyba nie.
To jest surowiec drugiej, trzeciej, a może nawet 15. kategorii.
Oni, spierając się, zaprzyjaźniali się i stali się parą przyjaciół. I to jest dla nas, uważam, uniwersalne, ponadczasowe przesłanie, które mówi, że należy tak ze sobą rozmawiać, mając inne poglądy, żeby nie znienawidzić się, tylko zaprzyjaźnić. To był wzorzec metra po prostu, jak to się robi.
Dobry wieczór. Siedząc w tak przyjemnym towarzystwie,
Niewdzięczna rola modela, no. Wszystko mi zdrętwiało.
oczywiście wiesz, co mam na myśli, mówiąc przyjemne towarzystwo.
To nie te czasy.
W każdym razie, siedząc w tak przyjemnym towarzystwie <clears throat> i jedząc śniadanie na trawie, oczywiście nie wypada się kłócić, jakkolwiek wypada mieć odmienne poglądy.
To jest...
Powietrze, którym my oddychamy, jest bardziej skażone aniżeli produkty roślinne, które trafiają na nasze stoły. Taka jest prawda.
Tak, przy czym twierdzą optymiści, wie, że do tego skażonego powietrza powoli na drodze ewolucyjnej jakoś się jednak dostosowujemy.
Klasyczna inżynieria genetyczna na poziomie molekularnym.
A nie, nie, tego to ja bym tak nie nazwał. A gdy miał pozostać w swojej roli do końca, w którą zresztą dość wierzę, mógłbym się i tu przyczepić. Z tego względu, że no, za sterami takiego symulatora musi zasiąść już naprawdę prawdziwy pilot.
To Kurek i Kamiński zrobili, że ja, humanista, miałem wątpliwości, kiedy pisałem maturę. I złożyłem papiery na teatrologię, na polonistykę, na wszelki wypadek, jakbym się tam nie dostał, i na informatykę. Dlaczego? Dlatego, że oni mnie zainteresowali tym na tyle, że ja pomyślałem sobie, a może ja wcale nie jestem takim humanistą, jak mi wszyscy wmawiają.
A według statystyk, co jest główną przyczyną wypadku?
Nadmierna, niedostosowana do okoliczności prędkość jazdy to jest 27%.
I tak właśnie myślałem.
Jeszcze wczoraj blaszane pudło było przedmiotem zazdrości sąsiadów. Dziś może stać się pułapką. Uderzenie zablokuje drzwi, a pogięte blachy zamkną ciało jak w kasie pancernej.
Zamiast kopać mógłbyś coś zrobić, ja się tutaj cały wykrwawię.
No jeszcze chwila, 60 sekund i wszystko będzie w porządku. Ta sytuacja niesłychanie dramatyczna nie poddaje się jednak żadnym opisom statystycznym. Nie wiemy po prostu, jak często się ona zdarza, ale jest niesłychanie typowa. Ofiara jeszcze żyje, ale jest uwięziona w metalowej pułapce.
Program nie może żyć wiecznie.
No na pewno nie.
Co wtedy będziecie robili? To znaczy, czy uznacie sami, potraficie powiedzieć, dziś przyszedł czas śmierci programu, czy też ktoś wam to musi powiedzieć?
Tego nikt... No proszę, proszę.
Wydaje mi się, że jednak ktoś będzie musiał to powiedzieć.
To pytanie dziś, jak sobie teraz przypomniałam, to troszkę mi serce rzeczywiście zamarło, bo no właśnie, skończył się program. Niestety, nie tak jak planowaliśmy.
My sami już też jesteśmy mocno zmęczeni. To jest
Z tygodnia na tydzień ta sama produkcja.
52 programy w roku. To jest taśma produkcyjna, to jest maleńka fabryka przy jeszcze robiona, znaczy działająca przy jeszcze mniejszych środkach.
Tempo, które robiliśmy, było dość duże, to był cotygodniowy rytm. Byliśmy młodym zespołem. Po paru latach powstała potrzeba sekretariatu w tym zespole i w jaki sposób te etaty się pojawiły. Nigdy nie mieliśmy zawodowego kierowcy z nami i stąd to moja perspektywa na ich tragedię, praktycznie biorąc. Nie mieli zawodowca, który trzymał kierownicę.
Ale kierował wtedy kierowca rajdowy.
Czy kierowca rajdowy jest zawodowcem? Zawodowy kierowca wie, że musi dojechać bezpiecznie w odpowiednim czasie. Gdy środowisko czy infrastruktura nie pomaga, mówi nie, spóźnimy się. Tego nigdy nie powie <laughs> kierowca rajdowy panu.
Jechali do raciborskiej fabryki kotłów Rafako, by omówić sprawy związane z realizacją kolejnego programu Sonda, ale ten program już się nie ukaże. Do tragedii doszło dziś rano w Raciborzu Brzeziu. Samochód prowadził Andrzej Gieysztor, on też zginął. Peugeot wpadł w poślizg, zderzył się czołowo z ciężarówką.